Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Ileż to razy i w ilu wersjach już to widziałem. Ojca wściekle i twardo zabraniającego nastoletniemu synowi chodzenia na spotkania oazowe. Rodziców wyrywających przemocą córkę z klasztoru. Córkę mającą matce za złe dewocje, oskarżającą jej kościółkowatość i parafiańszczyznę o wszystkie nieszczęścia własnego życia. Pięcioro będzie rozdwojonych w jednym domu, mówi Jezus. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Wszystko się spełnia i jeszcze spełni z tego, co nam powiedział. Słowo, które wyszło z Jego ust, nie wraca do Niego bezowocne, zanim nie dokona tego, co chciał. Rzucił ogień na ziemię i ten ogień już płonie.